Proszę Państwa, zachowajmy normalność i spokój. Koronawirusy są wszędzie obecne w całym świecie. Są odpowiedzialne za chorobę przeziębieniową także u Państwa i u mnie. Nikt jakoś specjalnie nie umarł. Na pewno się umiera u starszych ludzi z powikłaniami na grypę i jeszcze podobne schorzenia. Droga szerzenia jest podobna. Epidemia wybuchła szczególnie agresywnym szczepem w Chinach, prawda, i w okolicach. Nie wiemy, co oni jedzą, prawda, ten nie miał kontaktu z ludźmi, dlatego jest niebezpieczny. Śmiertelność nie jest taka duża jak w SARS-ie, do około 2-3%. Umierają ludzie starsi, kobiety w ciąży, obciążeni chorobami jako takimi. W Europie i świecie poza Chinami nikt nie umarł jako takim. Szerzy się drogą kropelkową, ewentualnie drogą brudnych rąk, jak wszystkie tego rodzaju schorzenia jako takie. I trzeba rozdzielić podstawową rzeczą. My nie jesteśmy zaskoczeni i przerażeni i jakby zdominowani przez pacjentów ewentualnie chorych, bo po to są oddziały zakaźne, żeby to hospitalizowani. Problemem jest medialne przekazywanie i straszenie społeczeństwa, co powoduje, że zgłaszają się ludzie zupełnie zdrowi, bez kontaktu, bez w ogóle czegokolwiek, żądający diagnostyki, leczenia i jeszcze dziesiątków innych rzeczy. To zupełnie zdyskredytuje i uniemożliwi funkcjonowanie służby zdrowia. Zresztą co mówił minister Szumowski, tak nie można. Osoby bezobjawowe z jakiegokolwiek kontaktu mają być leczone w domu albo obserwowane lub przez lekarza POZ-u. Osoby, które mają realny kontakt, były w Chinach, opiekowały się osobą taką, mają objawy gorączkowe, wysokiej gorączki, ewentualnie zapalenia płuc, powinny trafiać na rejonowe oddziały zakaźne, gdzie jesteśmy w miarę na 4+ przygotowani na izolację i przyjmowanie tych pacjentów.
Jak wielu pacjentów umiera na pana oddziale, na oddziale, któremu pan przewodzi właśnie przez COVID-19? Ile takich aktów zgonu dziennie pan podpisuje?
Pani redaktor, ja mam klinikę zlokalizowaną na oddziale wojewódzkim i bardzo się cieszę, bo łączę dwie rzeczy, naukową, dydaktyczną, prawda, i taką wykonawczą, kliniczną, ale też współpracują z nami i współpracujemy razem oddziały szpitalne, które się też tym zajmują. Proszę panią, no zgony są niestety codziennie, mimo bardzo zaawansowanych technologii, którymi się posługujemy, mimo już naszej wiedzy, mimo coraz nowszych leków, choć nie ma dobrych leków przeciwwirusowych i to jest podstawowa sprawa. Poza tym jest duży problem. Ludzie marynują się w domu, tak wulgarnie określając, i przychodzą w późnej fazie. Już nie ma wirusa. Jest ciężkie zapalenie płuc. I tym ludziom z wielochorobowością często, bo się bali, bo młodsi to nie chcieli, bo się z pracy ich wyrzucą, dziesiątki powodów. My już nie jesteśmy w stanie im pomóc. To jest zapalenie i mikrozakrzepica naczyń. Nie ma wentylacji w płucach, nie ma, wie pan, wentylacja nawet jest, ale nie ma wymiany gazowej. Ci ludzie po prostu umierają, plus dołączają się choroby innych narządów. Na pewnym etapie już im nie możemy pomóc. Wie pani, to nie jest tak, że ktoś przyjdzie i leży 3 dni, oni leżą miesiąc, półtora, ba, często starych ludzi często nie ma gdzie przekazać do tego jeszcze. Rodziny odmawiają, POZ-y, szpitalne oddziały, które nam przysłały tych pacjentów, nie chcą z powrotem ich odbierać. Jest tym dramat po prostu.